Bieszczady zawsze były dzikie i nieokiełznane, ale niektóre miejsca w tych górach budzą niepokój nawet wśród najbardziej doświadczonych wędrowców. Jednym z nich jest dawna, opuszczona osada w Dolinie Hulskiego, gdzie przed wojną mieszkali ludzie, a dziś pozostały tylko zarośnięte fundamenty i nienaturalna cisza. Nocujący w pobliżu turyści skarżą się na dziwne dźwięki, wycie, które nie przypomina zwykłego wilczego nawoływania oraz błyszczące oczy w gęstwinie, obserwujące z mroku. Michał i jego przyjaciele, Ola, Jacek i Tomek, byli zapalonymi eksploratorami. Po usłyszeniu legendy o tajemniczych zaginięciach w Dolinie Hulskiego postanowili, że rozbiją tam obóz. To tylko wiejskie bajki, powiedział Tomek, gasząc papierosa. Ludzie wmawiają sobie bzdury, bo boją się lasu. Zbudowali prowizoryczne ognisko i rozstawili namioty w pobliżu starych fundamentów. W powietrzu unosił się zapach wilgoci i gnijącego drewna. W oddali było słychać słabe wycie wilków. Około północy Ola nagle się ocknęła. Coś poruszało się wokół namiotów. Dźwięk przypominał cichy, świszczący oddech. Michał, słyszysz to? Szepnęła, ale nie dostała odpowiedzi. Delikatnie rozsunęła zamek namiotu. Zatrzymała się w pół ruchu. Kilka metrów dalej, w świetle księżyca, stała postać. Wysoka, chuda, przypominająca człowieka, ale z głową wilka. Jego oczy jarzyły się na czerwono, a wokół snuła się gęsta mgła. Ola zamarła. Istota przechyliła głowę, jakby analizując swoją ofiarę. Z lasu dochodziły odgłosy łamanych gałęzi. Michał i Jacek, obudzeni nagłym hałasem, wybiegli z namiotów, uzbrojeni w latarki i noże. Gdzie Tomek? Wykrztusił Jacek. Zamiast odpowiedzi usłyszeli krzyk rozdzierający noc. Tomek biegł przez las, ale coś było nie tak. Nie poruszał się normalnie. Jego ruchy były szarpane, nienaturalne, jakby coś kierowało jego ciałem. Uciekajcie! To... Ono... to jest... Nie dokończył, bo coś wyciągnęło go w ciemność. Po chwili zapanowała martwa cisza. Ola płakała. Michał ścisnął jej dłoń. Musieli uciekać. Biegli przez las, nie oglądając się za siebie. Mgła gęstniała, a światła latarek migotały, jakby coś zakłócało ich działanie. Wtedy je zobaczyli. Nie jedno, ale kilka. Postacie o wilczych głowach, stojące nieruchomo między drzewami. Nie poruszały się, nie wydawały żadnych dźwięków, ale ich oczy świeciły złowrogo. Nagle jedna z istot zerwała się do biegu.
Ola krzyknęła, upadając na ziemię. Michał i Jacek pomogli jej wstać i ruszyli dalej, ale czuli, że coś ich ściga. Nagle Michał potknął się o coś twardego. Spojrzał pod siebie. To była stara, kamienna tablica z wyrytym napisem: Tu spoczywają ci, których las zabrał. Jacek nagle krzyknął i zniknął w gęstwinie. Ola i Michał dotarli do rzeki. Za sobą słyszeli tylko głęboki, gardłowy śmiech. Ratownicy odnaleźli ich dopiero rano, skulonych przy brzegu Sanu, całych we krwi, lecz bez żadnych ran. Miejsce, gdzie obozowali, było puste. Nie było namiotów, nie było śladów po ognisku, a po Jacku i Tomku nie było śladu. Do dziś mówi się, że w Dolinie Hulskiego czają się istoty, które nie są ani ludźmi, ani zwierzętami. Tylko nieliczni wracają z tych lasów, a jeszcze mniej osób pamięta, co się tam wydarzyło.